Dawno, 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 dawno temu.
Za 7 marketami, za 5 parkingami.
Na świat przyszła piękna królewna. Radość było w chuj! Ktoś rzucił królewnę.
Gdy byłam małą dziewczynką, wiedźma mnie rzuciła.
Czekać miała na pocałunek swego księcia z bajajajaj. A jego pocałunek i tylko jego mógł zdjąć straszliwy urok. On jeden mógł odsunąć zasłonę, za którą spała.
Co?
Królewna Fiona?
Pojebany jakiś.
A gdzie mnie czeka?
Chętnęła się była.
Somebody once told me the world is
Martwy mem.
Rysiu? Najdroższa! Niniejszym zapraszamy cię do królestwa za
Śmierdzi.
Zwierzę.
Grodu! Całusy, całusy!
Elo buziaki przedszkolaki Jolota Life XD.
Król i królowa za
Śmierdzi.
Zwierzę.
Grodu, czyli mama i tata.
Mama i tata?
Mama i tata.
Mama i tata?
tata. Mama i Mama Mama i
i tata? tata.
Imprezka!
Nigdzie nie idziemy.
Co?
Wiesz?
Cóż, mogą być trochę wieni.
Mam dziwne wrażenie, że nagląda to mnie nie zaproszą.
Nie!
Jedziesz, człowieku, czy nie jedziesz?
Somebody!
Się nie martw! Będzie dobrze.
Rolnik, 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 pod rolnikiem rolnik, na rolnik, rolnik, rolnik ma. Rolniku są rolniki i choć chce rolnik, rolnik nie może, bo w mieście rolników rolnik ma.
Jeszcze, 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 jeszcze,
jeszcze, jeszcze.
Tak.
Tak, tak.
Tak, nie.
Serio?
Nie! Tak!
Tak!
Daleko jeszcze? No naprawdę jak... Dlatego nikt nie lubi.
Proszę cię
Proszę cię słowem się już...
To se znajdź jakieś twórcze zajęcie.
Zapaliła się nad głową taka pierdolna lampka.
Czy chociaż przez 5 minut mógłbyś nie dawać oznak, że...
5 minut!
Konopie.
A co to za miasto?
Las Vegas.
No, to chyba mają awarię prądu.
Hej, przystojniaczku. Zabawimy się.
Ty długo i szczęśliwie dzika przesna. No, może wykupię jakąś.
Ogłaszam
Mężem i żoną.
Mam tremę.
Mam tremę. Mam tremę.
A jak hemoroidy?
To wy się przedstawcie, a jak...
Jadę do klubu ze striptizem.
I co?
Jajco!
I co?
Mama i tata wyraźnie się cieszą.
Dopiero zauważyłem, jaki ma ryjec.
Ale paskudny zasraniec.
Może to nie książę z bajki, ale Fiona chyba jest...
Jesteś... Przyszliśmy, bo chciałaś.
Zmarnowałeś mi
życie.
Zrobili
Dobrze. To ja mam plan.
Wypierdalam na ogórki.
Załatwimy to.
Karabinkiem snajperskim.
A zamkniesz ty ryj.
Zobaczysz, będzie...
Chujnia z grzybnią! Nie powiesz mi, że...
Będzie dobrze.
Ale ja naprawdę, naprawdę...
Naprawdę. Nie.
Chcę.
A to jest właśnie mój mąż. Shrek.
Roll credits.
Więc ten... Więc...
Na jakim znowu liście? Ty chyba nie wiesz, kto ja jestem!
Kurwa, mamy rannego, właściwie już trupa!
Wielka rewolucja!
Gdzie jest obiad? Zrób se sam. Co rąk nie masz do roboty, tylko czekasz na gotowe? No właśnie, dobrze powiedział.
Może opowiesz nam, jak mieszkacie?
Skarbie?
Mieszkam w chujowym,
zaczarowanym lesie i tam aż roi się od sarenek i takich małych karakanów.
Anyway, how is your sex life?
Z dwojga złego lepiej w tę stronę, co nie...
Właśnie zacząłem jeść.
Ciulu.
Co za idiota.
Co ty powiedziałeś? A co, ogłuchłeś?
Harold! Shrek!
Ona! Ja!
Łosie,
Harold! Ona! Harold!
Dziki,
Shrek!
Ja!
Harold!
Jelenie
Ona!
Ja!
I cietrzewie.
Twe szczere kurwy wyzwały mnie, a oto pierdol zbliża się. Wiem, czego brak krewnie dziś.
Żebym się kurwa wystraszył!
Kim pani jest?
Jestem twoją chrzestną ciotką.
Potężna pani ja, jaka wola twa. Jestem na każdy rozkaz mesje. Nie ma takich dwóch jak ja.
Oj, oj.
No, no. Da, da, da. Da, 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 da. Shut up! Fiona? Fiona!
Policja otwierać. Ciekawe kto to?
Przedstawiam wam mojego męża, Shreka.
Twojego męża?
Weź wibrator i jedziemy.
Fiona nie ma wibratora.
Ja mam
wibrator.
Ja też.
Wszystko gra! La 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 la! No, jeśli gorzej nie będzie!
Haroldzie. Siadaj.
Bo co? Do środka, kurwa. Najpierw grzecznie poproś. Proszę do środka.
Ale za...
Strzałka. Bonjour, lamusie.
Patrz pan, książę z bajki.
Dasz mi swój autograf. Jestem twoim wielkim fanem.
Chcesz dostać po ryju?
Dlaczego?
Wypierdalaj, kurwie.
Nie mi Tak się nie rozmawia z fanami.
Kiedy wróciłeś?
Od jakieś 5 minut temu dosłownie. W pogardzie mając mrozu szpony komnaty w najwyższej.
Mamusia zaraz się tym zajmie.
Było już puzyno, siedział na koniu i sobie To!
gnął!
Nagle ni stąd, ni z owąd zobaczyłem
Owczarka w babskich gaciach!
Ale to nie moja wina, to on nie dojechał na czas.
Kareta Zmuszasz mnie, żebym zrobiła coś, czego wcale zrobić nie chcę.
Co podać?
Dawaj kole.
Zamknij ryj.
A dla Harolda chcesz frytki?
Tak. To se kup.
Proszę bardzo, to dla pani. A to...
Masz i spierdala.
Fiona i mój drogi syn jeszcze się...
Ten tego.
Tak. Halo?
Za halo w dupę walą!
Czego?
Chodzi o to, że trzeba jednego skurwiela posłać do piachu.
Obawiam się, że taka usługa słono kosztuje.
$1 000 000 w różnych walutach, głównie w złotówkach.
Co, że jaja ze mnie robisz?
Żarcik!
Śpiąca królewna powiedziała, że mogę u niej imprezować, ale tata się zgodził. Księżna. Księżna, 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 księżna.
Daruj, mam nadzieję...
Spierdalaj, chcę spać.
Zapomniałeś wyjąć konia na baterię w dupie.
Chyba ty.
Będzie wpierdol.
Miau.
Uważaj, Shrek, on ma
czapkę.
To tylko kot.
Koty to skurwysyni matki natury.
Zabierz go! Uważaj, Shrek! Zabierz go! Shrek, sam się!
Odstrzeliłeś umywacka.
Kłaczek.
Jam puść okr.
Nie startuj do mnie, bo ci zajebie w ryj.
Zajebie
Futrzaka!
Wypluwa śledzione.
Jesteś obrzydliwy skurwysyn.
Czujesz? Tak, ale to nie gówno, to padlina. Jak taki zaczyna od kapowania, to na czym skończy? Na powązku.
Ja to robiłem ze względu na bliskich. Moja matka ma grzybicę.
Macicy.
Ja kurwa zapierdalałem po świecie. Przerzucałem cegły, wapno gaszone, buraki kurwa. Spierdalałem przed policją imigracyjną. Robiłem wszystko, żeby sobie dorobić, żeby się wybić.
A król zapłacił mi szczerym złotem.
Morda! Ojciec Fiony zapłacił ci za ten występ?
Si?
Ta.
A chuj z tym!
Do szczęścia wystarczy
kropla.
Ośle, przypomnij sobie najgorszą rzecz, jaka cię w życiu spotkała.
Moja mama miała...
Zygmunta.
Chciała mieć Przez to ja musiałem się przebierać w damskie ciuszki, ponieważ
córki.
Zygmunt
powiedział, że nie będzie się przebierać, bo ma większy...
Dobra, dzięki.
No i tak sobie.
Mamusiu, ja gaszę, a dziś moje urodziny, miało być tak super.
Będzie super.
Super.
Co byś powiedział na małą wyprawę?
To źle cię oceniłem.
Witaj w klubie, mamy
talon na kurwę i balon.
Będę ci towarzyszyć.
Tam jest taki prostokąt z klamką, to są drzwi. Wyjdziesz przez te drzwi, wypierdalaj.
Przygarnijmy go.
Pojebany.
Ty jesteś kuźwa pedał.
O kurwa!
O nie, jesteśmy zgubieni.
To fabryka dziwki chrzestnej.
Była dziwką, odeszła, gdy pociął ją Alfons, ale zemściła się. Podobno wykastrowała go własnymi zębami. Przejęła jego interesy i wyszła na swoje.
Zmonopolizowała produkcję magicznych w całym królestwie.
narkotyków
No to może warto ją trochę poruchać. Cześć!
Jak utrzymać idiotę w niepewności?
Cytrynka, oliwka, tomato i gorzała.
Cześć, kurwa!
Wie pan może, gdzie to jest supermarket?
Co ty tu robisz?
Fiona chyba nie jest do końca szczęśliwa.
Naprawdę? Kto by się domyślił, bo ja nie.
Może warto się zastanowić.
Sztuka kochania.
O jest.
Z waginy jesteś.
Nic o ograch. Zobaczmy po
50 twarzy Greya. Guzik dżinsów jest rozpięty.
Nic o ograch.
Love Rosie.
Nic o ograch.
Zmierzch.
Nie.
Skąpiec.
Nie.
Stary człowiek i może Antygona zemsty.
Macie korzeni z Macie przegwizdane.
Mam nadzieję, że kurwa znikniesz jutro, bo jak nie, to ja cię kurwa urządzę. O co ci chodzi? O chuja mi chodzi, wypierdalaj stąd.
Zamilcz!
Wypierdalaj!
Dzień dobry. A co to za hałasy?
Właśnie wychodziliśmy.
Nie mam ci nic do powiedzenia, blond framugo.
Po prostu.
Ty kto?
Ja jestem przechodniem. To jest to, co lubię najbardziej, wytapiać szkło.
Wali ci w japy jak z murzyńskiej chaty!
O, taki mocny gębi jesteś, dawaj solo!
O, patrzcie! Ile tu towaru!
Ach, dokładnie to samo przyszło mi do głowy. Niebawem nasze jaźnie stworzą jedną całość.
Ja naprawdę nie wiem, co bierze, ale bierze pół.
Myślisz, że dasz radę się tam wdrapać?
Pokurwiło cię?
Ośle, trzymaj wartę.
Warte? Jasne, że warte.
Jest tam coś?
Laksigen?
A tak, jasne, nie ma to jak ostra
Przecież nie ma to jak
Wazelina.
Podawana doodbytniczo.
Prostaker Plus.
Nie!
Co powiesz na żyj długo i szczęśliwie?
A jak to działa?
Będziesz jak ten młody Bóg.
Oto młody Bóg.
Ty kurwa.
No szybciej!
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
No proszę, może przestanie gadać.
Żyj długo i szczęśliwie.
Przyjazny otoczeniu. Przeczyszcza, nie przerywając snu, z mocą wodospadu.
Oj, stary.
Nie pij, bo cię rozpierdoli.
Aha!
Będzie pan zażywał na wieczór codziennie. I te problemy, co pan ma z kobietą, powinny się skończyć. Rozumie pan, o co chodzi, nie? Czyli co, łoguchnął od tego?
O nie, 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 nie. Dawaj te flesze.
Jak się czujesz?
No?
Chujowe! To nasze zdrowie, Fiona.
Czek! U, bracie. U, bracie, nowy rekord. O.
Shrek, nie łam się, że wokół deszcz, a ojciec Fiony wynajął jakiegoś
Napierdalaj!
małego karaka, jebanego śmiecia.
Kłaczek.
Deszcz na betonie, deszcz na betonie.
Ojeju, mój łeb. Piłeś? Nie.
Ale się zajebał.
Ośle!
Hej, szefie. Zgwałcimy go.
Chuj.
Kurwa! Gdzie żeś łajzo była, jak spierdalałem kolację?
Myślałam o tym, co mówiłeś. Niepotrzebnie obciągnęłam Shreka.
Zuch, dziewczynka.
Wrócimy z powrotem na nasze bagno.
To chociaż weź parasol.
Parasolki są dla słabych.
Jezus, najwyższe imię. Zobacz, popatrz, jak słodki. Dzień dobry, śpiochu.
Dawaj, kurwa!
Przyniosłam ci wiadro wody.
Dzięki.
Oh, you touch my tra-la-la.
Drożny nosek?
Ten fryz, ten bic, no i jeszcze ten ruchomy cyc.
Jak cię zwą?
Shrek.
Fon w pizdę palcem szturchen.
Mnie tam szturchnij.
Czy panie widziały mojego osła?
Ja ci kurwa dam!
Osła?
Nie będę ci wierna.
Może z zewnątrz się zmieniłeś, ale w środku jesteś tym samym.
Idiotą pierdolonym.
A ty wciąż jesteś osłem. Gotowi?
Gotowi.
Za późno.
Kurwa! No ja pierdolę, wiecie wy co?
Czy mogę coś zrobić dla ciebie?
Właściwie to chyba tak.
Wyssij mi bąka z pizdy.
Żarcik!
Dziękuję!
A, wbijam się z buta, jak Henryk.
Zjeść, mogę cię rześć. Shrek!
Fiona!
Wyjebać cię z szuflady.
Fiono!
Shrek? Co się stało z twoim głową?
Bolało, jak spadałeś z nieba na ryj?
Jesteś Shrekiem.
Nie sądzisz, że dość już przez ciebie cierpiała?
Ja tylko chcę, żeby była szczęśliwa.
To wypierdalaj!
No i chuj.
Od początku to wszystko było bez sensu. Ona kocha tego pizdusia, śmiecia z bajki.
Jebać konfidentów.
Są już?
Są.
Przepraszam za spóźnienie, ktoś wysadził moja...
Konie!
Po co nas tutaj ściągałeś, Haroldzie?
Fiona nie podoba się nowym mężem.
To nie moja wina.
Ależ skąd oczywiście, że nie.
Damy sobie z tym wszystkim spokój. Nie można kogoś zmusić, żeby się
zakochał. Kiedy Fiona to wypije, zakocha się w pierwszym mężczyźnie, którego przyjdzie.
Nie.
Coś ty powiedział?
Chcesz tego? Chcesz?
Nie.
No.
To zajebiście. Ej, ty jebana szmato!
Ja ci kurwa dam! Wy skurwysyny jasne, pierony zajebane, siarciste, kurwa, żeby was...
Tutaj nie ma kurwa! Telewizja Republika! Republika! Dalszy ciąg po przerwie na reklamę.
Piękna nasza dziewczyno! Nienawidzę takiej szmiry! Przełącz na...
Jednego z 10.
Nasza dziewczyno!
W dzisiejszym wydaniu
kierowca białego Mustanga nie zatrzymał się na wezwanie.
Wy kurwa idioci.
Proszę mi puścić, no! Kapitalistyczne psy!
Was powinno się jebać. Sądowe kurwy.
Czekaj! Cofnij to!
Was powinno się jebać. Sądowe kurwy.
Przełącz na...
Smerfy.
Kochanie, co powiesz na filiżankę herbaty przed balem?
Bawcie się sami.
Przecież całe królestwo przyszło świętować.
Nie będę brała w tym udziału.
To nie jest mój mąż. Jemu kompletnie odjebała szajba. Dzięki.
Panowie, mordercy! Ja nie chcę do kostnicy! Cicho. Jezus, oddajcie mojej żonie moje makalony!
Shrek? Osioł?
Wyciągnijcie nas stąd!
Zamotany jak skurwysyn dzień matki.
Uwaga na głowy!
Zacznij kłamać!
Co mam powiedzieć?
Coś bez sensu, na przykład...
Waliłem grucha do kuców.
Naprawdę?
Ty też.
Spierdalaj! Na przykład...
Sikam do pralki, sikam do pralki. To tylko prank.
Srw pizdu.
Czekaj, czekaj, czekaj! Jakaś... Siedź przy hałdzie żwiru!
Masz może jeszcze kontakt ze żwirkiem?
Ostatnio kręcił z kreta przy hałdzie żwiru z jednym młynarzem.
Shrek, co cię ugryzło?
Jestem atencyjną szmatą i tyle.
Jaja se robisz?
Pierdolnij pasem, synu.
Robimy włam na imprezę!
Kosmita wpierdol! Napierdalać!
Oh, you touch.
Kocie!
Idź po szmatę.
Takiego wała! Pocałuj ją! Kazałam ci ją spoić!
Zaraz ci dopierdolę!
Avada Kedavra.
Here comes that boy.
Przepraszam, ja tylko chciałem, żeby Fiona była szczęśliwa.
To co? Na piwo? Pewnie.
Eliksir zaraz przestanie działać.
Już północ. Fiona.
Skoczymy w ślinę?
Boże w niebiesiech, nie będę płakać.
To na czym stanęło?
A, chyba jeszcze pamiętam.
To co? Na piwo? Pewnie.
Chyba pora urządzić sobie... Jest!
Na nowo odkryj mnie, bym mogła sobą być. Przypomnij mi, kim jesteś i czego tak naprawdę jesteś wart.